Jeżeli szukacie pomysłu na niebanalne prezenty dla męża, ojca, brata czy partnera z okazji urodzin albo na przykład Dnia Chłopaka, to przygotowałem dla Was dzisiaj aż 10 pomysłów na sprawdzone prezenty dla niego. Cześć, witajcie na kanale techwish.pl, gdzie testujemy i prezentujemy Wam nowości i ciekawostki technologiczne. Dlatego zachęcam do subskrybowania naszego kanału, żebyście byli na bieżąco i nie przegapili kolejnych odcinków. A teraz nie przedłużając, przejdźmy już do 10 pomysłów na prezent dla niego. Na początek coś dla osób, które wiecznie potrzebują energii. Bezprzewodowy powerbank firmy TRONSMART o pojemności 8000 mAh. Dzięki niemu naładujemy do pełna nasze telefony, na przykład takiego iPhone'a 8, do pełna nawet 4 razy. W zestawie poza samym powerbankiem znajdziecie jeszcze kabel USB-C oraz pokrowiec. Szczoteczka Mi Electric Toothbrush T500 to prezent tak naprawdę uniwersalny, sprawdzi się nie tylko mężczyznom, natomiast bardzo dobrze zadba o komfort codziennego szczotkowania i piękny i zdrowy uśmiech. Jej pełną recenzję znajdziecie w linku poniżej, także zapraszam do opisu, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej. Ładowarka samochodowa TRONSMART C24, obsługująca szybkie ładowanie, która świetnie sprawdzi się w każdym samochodzie. Posiada dwa porty ładujące w technologii VoltIQ. Praktyczny i uniwersalny gadżet, który doceni każdy miłośnik motoryzacji. Dzięki niemu możecie ładować dwa urządzenia jednocześnie. Teraz coś dla tych, co ciągle są w podróży. Mi Business Backpack 2. Jest to plecak, do którego można zmieścić bardzo dużo. Jeżeli chcecie zobaczyć, ile ja do niego zmieściłem, to zostawiam poniżej link w opisie. Możemy do niego włożyć laptopa i wszystkie potrzebne rzeczy na co dzień. A jeżeli jesteśmy w podróży, możemy go też wygodnie założyć na walizkę na przykład. A na krótką wycieczkę, jeżeli nie mamy zbyt dużo do zabrania, Mi Casual Daypack. Jeśli jednak chcemy obdarować poważniejszego podróżnika, to do gry wchodzi walizka Mi Luggage Classic. Porządne materiały, podwójne kółka, bardzo solidna konstrukcja. Jeżeli chcecie zobaczyć, jakim ekstremalnym testom ją poddaliśmy, to koniecznie kliknijcie w link poniżej, przekieruję Was to do filmu o właśnie o tej walizce. A na dłuższą podróż przyda się większy zapas energii, na przykład z Mi Powerbank 3 Pro o pojemności aż 20 000 mAh. Naładujemy nim nie tylko nasz telefon, ale dzięki portowi Power Delivery doładujemy też nasze laptopy, które wspierają tą technologię. Dwa porty USB o mocy aż 18 W i wspomniany już wcześniej USB-C Power Delivery o mocy aż 45 W, a dodatkowo ten powerbank wspiera technologię Pass-Through, dzięki której możemy go ładować i jednocześnie ładować nim inne urządzenia. A jeżeli chcecie obdarować złotą rączkę, to taka osoba na pewno doceni porządny komplet narzędzi schowany w jednym małym, prostym urządzeniu, które powstało przy współpracy z niemiecką firmą Wiha. Mamy tutaj zestaw bitów schowany w koszyczku, dzięki czemu nigdy one nam się nie pogubią. Same końcówki są magnetyczne, dzięki czemu też nie wypadną. Zestaw kompletny. Czasem zdarza się tak, że taka złota rączka musi napompować świeżo naprawione koło. I wtedy z pomocą przychodzi mu Mi Air Compressor, czyli bezprzewodowa pompka, którą napompujemy nie tylko koła roweru, hulajnogi czy też wózka dziecięcego, ale również koło samochodowe. Kompaktowe rozmiary pozwolą wziąć ją ze sobą do plecaka, jeżeli jedziemy na wycieczkę, albo schować w schowku w samochodzie. Jej ogromną zaletą jest to, że możemy ją ładować zwykłą ładowarką od telefonu albo samochodową. I w razie awarii nie musimy szukać zasilania albo plątać się z kablami. Jej pełną recenzję również zostawiam Wam w linku w opisie, także zapraszam i polecam. Mi Smart Sensor Set będzie idealnym rozwiązaniem dla domatorów, którzy chcą sobie podnieść komfort życia i lubią automatyzację, czyli na przykład możemy sobie ustawić, żeby odkurzacz sam odkurzył nam mieszkanie, kiedy wychodzimy z domu, albo światło zapalało się automatycznie, kiedy wchodzimy do przedpokoju. Zastosowań jest cała masa, ograniczona jest tylko nasza wyobraźnia. Ten zestaw jest idealnym początkiem do tego, żeby rozpocząć swoją przygodę ze Smart House'em. W skład zestawu wchodzi inteligentna bramka, która nie tylko łączy wszystkie czujniki, ale też może pełnić funkcję lampki nocnej, dzwonka czy też alarmu oraz komplet czujników, są to czujniki ruchu oraz kontaktrony, które możemy zamontować na przykład na oknie czy na drzwiach. A dla tych, którzy chcieliby dodać koloru do swoich wnętrz, a nawet nie jednego, tylko wielu, polecam pasek LEDowy od Yeelight. Jest to bardzo wytrzymała, a zarazem elastyczna listwa, którą możemy przykleić dosłownie wszędzie, w salonie, w biurze, gdzie tylko chcemy. Jest to bardzo proste. Sam pasek ma z tyłu powłokę samoprzylepną, także wystarczy, że oderwiemy sobie folię i możemy ją przykleić praktycznie wszędzie. Tak jak na przykład tutaj w naszym studiu. Współpracuje ona oczywiście z naszym systemem inteligentnego domu. Możemy nią sterować nie tylko z aplikacji, ale też mamy pilota, który pozwala ją włączyć, wyłączyć albo zmieniać kolory. Proste. Możemy nią również sterować głosowo lub ustawić tak, żeby zmieniała kolory do muzyki z naszego otoczenia. Poza tym możemy ją bardzo łatwo wydłużyć nawet do 10 metrów dzięki takim dodatkowym metrowym kawałkom. Mam nadzieję, że tym filmem pomogłem Wam wybrać prezent dla bliskiej osoby. Pełne specyfikacje tych produktów oraz recenzje niektórych z nich znajdziecie w linku w opisie. Napiszcie w komentarzach, który z tych produktów najbardziej przypadł Wam do gustu albo którym chcielibyście kogoś obdarować. Pamiętajcie, że wszystkie te produkty możecie kupić w sklepach TechWish oraz na techwish.pl. Ja jak zwykle zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, żebyście nie przegapili kolejnych nowości i ciekawostek technologicznych, które dla Was szykujemy. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć! Mamy dodatkowo kontroler, który wyłącza telewizor.